Jeśli chodzi już o zaburzenie samych funkcji seksualnych, chociażby zaburzeń erekcji, jest od wielu lat są leki, które były stosowane z różnymi efektami. To czy to były preparaty apomorfiny, czy stosowanie zastrzyków do ciał jamistych, systemy próżniowe, implanty, ale prawdziwą rewolucją było wprowadzenie leków doustnych, które wpływają, poprawiają funkcje seksualne, poprawiają z, u bardzo wielu osób z cukrzycą i bez cukrzycy w, stosowane są w leczeniu zaburzeń erekcji. Chociażby wardenafil to lek, który może być stosowany i nawet w sytuacjach, kiedy w, już jako ta w, cudowna niebieska tabletka bywa nieskuteczna, ona u osób z cukrzycą wardenafil może okazać się skuteczny. To także jest efekt zależny od dawki. Jeżeli to jest stosowany w dawce dziesięciu miligramów, to u ponad połowy przynosi to pozytywne efekty. Jeżeli większej dwudziestu miligramów, nawet u ponad siedemdziesięciu procent osób, mężczyzn z cukrzycą, zaburzeniami erekcji, to daje pozytywne rezultaty. Ale mówiąc o zdrowiu seksualnym, nie sposób nie wspomnieć także, także o, o w ciąży u pacjentek z cukrzycą. To szalenie ważny problem i w tej mierze bardzo wiele zmieniło się pozytywnie. Ale zmieniło się wtedy, kiedy ta, ta ciąża u dziewczyny z cukrzycą jest planowana, kiedy ona po, do tej ciąży dochodzi w momencie dobrego wyrównania metabolicznego. Bowiem niestety cukrzyca niewyrównana bardzo sprzyja, jest wielkim ryzykiem zarówno dla matki, ale również bardzo sprzyja wadom wrodzonym. Jeśli my uzyskamy dobre wyrównanie cukrzycy przed planowaną ciążą, to ryzyko tych wad jest zbliżone do, tych, do takiego jak u, u rówieśniczek, jak u pań bez, bez cukrzycy. Cukrzyca bez wątpienia wpływa na, na zdrowie seksualne, ale olbrzymie znaczenie ma wczesne rozpoznanie cukrzycy. Kluczowe jest zapobieganie późnym powikłaniom cukrzycy, a także korzystanie ze wszystkich zdobyczy leczenia, czy to niefarmakologicznego, ale również farmakologicznego. Wszystko po to, aby to zdrowie cieszyć się jak najlepszym zdrowiem, w tym również zdrowiem seksualnym. Dziękuję Państwu bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję panu doktorowi za znakomity wykład. Chciałem powiedzieć, że ostatnio coraz częściej w praktyce seksuologicznej okazuje się, że seksuolodzy są lekarzami po raz pierwszy rozpoznającymi cukrzycę. Pacjenci w wieku czterdziestu do pięćdziesięciu lat przychodzący z zaburzeniami erekcji dosyć często po pierwszych badaniach laboratoryjnych okazuje się, że są chorzy na cukrzycę. Co więcej, dosyć często nie jest to izolowana cukrzyca, tylko połączona z zespołem metabolicznym, który zdaje się zbiera coraz większe żniwo. Kolejna rzecz, która bardzo mi się spodobała w związku z konwencją Dnia Promocji Zdrowia Seksualnego, to jest ta prewencja cukrzycy. Proszę Państwa, powinniśmy się kochać długo i zdrowo. Wysiłek fizyczny, który towarzyszy współżyciu seksualnemu, znakomicie zapobiega zbyt wysokiemu poziomowi cukru, zmianom naczyniowym, jest znakomitą gimnastyką. Także cieszę się, że diabetolodzy pośrednio między wierszami zalecają takie postępowanie.
czterdzieści pięć minut.
Tak jest.
Ale to rzeczywiście ja tutaj w, w ostatnich latach szczególnie obserwuję bardzo pozytywne zjawisko od bardzo wielu moich kolegów, nie tylko kardiologów, ale również ginekologów, również seksuologów. Kieruje do mnie pacjentów z podejrzeniem cukrzycy i to niejednokrotnie ta cukrzyca jest potwierdzona i może być już wcześnie właśnie rozpoznana i skutecznie leczona.
Tak jak dotychczas często problemy cukrzycowe były kojarzone z zaburzeniami erekcji, coraz częściej pojawiają się pacjentki i taką najbardziej dominującą dysfunkcją to są zaburzenia lubrykacji, leżenia, współżycie staje się bolesne. Też, też dosyć często jest to pierwszy sygnał cukrzycy. Czy ktoś z Państwa ma pytanie do pana doktora?
Słyszalna. Ja chciałam zapytać o taką rzecz, ponieważ ja pracuję z młodzieżą i bardzo wiel, wiele przypadków w tej chwili jest cukrzycy takiej u bardzo młodych ludzi. Czy na przykład należy te, te osoby traktować jakąś specjalną troską? Ja jako nauczyciel, czy muszę jakoś tam ich otoczyć opieką, te, te osoby, czy, czy po prostu one same wiedzą, co mają ze sobą robić i, i jak to powinno wyglądać, jeżeli można prosić o kilka wskazówek.
Dziękuję bardzo. Rzeczywiście cukrzyca jest zjawiskiem częstym. To może być najczęściej u dzieci, młodzieży to mamy do czynienia z cukrzycą typu pierwszego, taką, która wymaga koniecznie leczenia insuliną. W Polsce jest taka sytuacja, że większość dzieci jest leczonych przy użyciu pompy insulinowej, jeżeli ta cukrzyca była wcześnie, wcześnie rozpoznana.
To, co jest bardzo szczególną sytuacją, oczywiście każda osoba, która jest intensy- leczona intensywnie, otrzymuje chociażby insulinę, jest zagrożona hipoglikemią. Jednocześnie z reguły te osoby są świetnie wyedukowane, ale to są różne okresy w życiu, bo bywa też okres buntu, właśnie okres dojrzewania i myślę, że, że tutaj z tym też możemy mieć do czynienia i mimo olbrzymiej wiedzy, mimo nawet świetnego radzenia sobie z cukrzycą w okresie poprzedzającym, wczesno takim w szkole podstawowej, czas jeszcze, to już w gimnazjum i liceum ten okres buntu może przejawiać się tym, że prowadzi to do złego wyrównania cukrzycy, czasami postępowania irracjonalnego, przerywania terapii, czy też dostrzykiwania sobie takich niezbyt um, przemyślanych dawek insuliny, które mogą prowadzić do tak zwanego chwiejnego przebiegu cukrzycy, ale to wtedy nie cukrzyca jest chwiejna, tylko z reguły osoba, która, która sobie um, tam zmienia to, to leczenie. Oczywiście nasi pacjenci zwłaszcza są zachęceni do tego, żeby być ak- aktywnie zaangażowanym w leczenie. W związku z tym podają sobie właśnie chociażby dodatkowe dawki korekcyjne insuliny. To może być związane z istotnym ryzykiem hipoglikemii i na to trzeba być przygotowanym, dlatego że przedłużająca się, przedłużające się niedocukrzenie, zwłaszcza u osoby, no, między innymi u osoby młodej, może prowadzić do jakichś nieodwracalnych zmian. Takiej sytuacji można uniknąć, ale jeżeli na przykład ktoś poda sobie insulinę, nie zje posiłku, będzie miał jakąś wzmożoną aktywność fizyczną, do tego niedocukrzenia dojdzie. Uważam, że byłoby bardzo pozytywne, żeby właśnie wszyscy nauczyciele wiedzieli, że taka osoba choruje na cukrzycę, również wiedzieli, jak należy postępować, dlatego że w przypadku niedocukrzenia już takiego, które nie pozwala na wypicie osłodzonego płynu, czy też spożycia do, później dodatkowej kanapki, już z zaburzeniami połykania, zaburzeniami świadomości, no nie wolno tego płynu osłodzonego wlewać. Wtedy trzeba podać glukozę albo dożylnie, to jest najszybszy efekt, ale to, tego przecież nie dokonamy w klasie. Za to jest możliwość zrobienia zastrzyku z glukagonu, już gotowe są zestawy, tak zwany glukagon, chociażby właśnie już gotowa ampułkostrzykawka, wystarczy zrobić ten zastrzyk, podać glukagon pod, czy podskórnie, czy domięśniowo, jego można też dożylnie, więc gdziekolwiek, jakkolwiek by się go nie podało, on zadziała w ciągu kilku minut, podniesie poziom glukozy we krwi, sprawi, że taka osoba będzie mogła się napić osłodzonego płynu i my w ten sposób jeszcze przed interwencją pogotowia, czy przed interwencją jakąś medyczną możemy spowodować, że ta hipoglikemia będzie trwała bardzo, bardzo krótko. Niemniej objawy hipoglikemii koniecznie trzeba znać. One mogą mieć różny charakter, to niekoniecznie musi być, muszą być zlewne poty, drżenie rąk czy wilczy apetyt, ale to mogą być pewne zaburzenia orientacji, to może być bełkotliwa mowa, to, mo, to może być śmiech, to może być zdenerwowanie, to może być nawet taka postawa agres- z pewną agres- agresją.
To warto wziąć pod uwagę. Zwłaszcza że tutaj na to może mieć wpływ rozkład posiłków, leczenie, wysiłek fizyczny, ale również chociażby cykl w okresie miesiączki, na przykład u, u dziewcząt z cukrzycą typu pierwszego jest większa tendencja do hipoglikemii. Dziękuję bardzo.